Trochę ten odcinek tego pola mnie zaskakuje, bo ryłem tu całkiem niedaleko, było pusto, a tutaj wykrywacz sygnalizuje sporo żelaza. Wyszły mi przez ostatnie dwadzieścia minut, jakie tu szukam, a jest wieczór, nie zostało mi wiele czasu, wyskoczyłem na chwilę, ale w przeciągu dwudziestu minut, może nawet niecałych, dwa dość ciekawe fanty. Taki pozłacany guzik, prawdopodobnie z dwoma ptakami siedzącymi naprzeciwko siebie. No i coś ciekawszego. Element wykonany z brązu, ni to brosza, tak jakby jakieś były na niej napisy. Hmm. No to mi daje zawsze dużo do myślenia i trzeba będzie tutaj się skoncentrować. Kuźwa, co to jest? Wygląda to na borsuka. Tajemnica się wyjaśniła. Ale mnie to zrobiło w konia. Ja pierniczę. Tak. Niezły czad. No. Balonik. Zaraz będzie się ściemniać. Dlatego chcę złapać trochę jeszcze światła, żeby pokazać, co udało mi się znaleźć. O, standardowe śmieci. Taki kluczyk wyszedł. Nie sądzę, żeby był bardzo stary, bo jest zbyt ładny i regularny. Ale jest. To jest jakaś starsza monetka z jakiego około siedemnastego wieku, wydaje mi się. Może William. No i standardowe śmieci. Ołów. Kuleczki. O, znowu te, znowu te pierścienie takie z brązu. No. W skrzyneczce zielonej. To tak tu się chodzi w Anglii, że co lepsze skarby. A takie kółeczko znowu z brązu. Lubię je znajdować, tak jak mówię zawsze, to wskaźnik bytności ludzi. A tutaj myślałem, że coś udało się znaleźć posrebrzanego. Są monety z, rzymskie z brązu, posrebrzane, a nawet pozłacane. Także myślałem, że to jest rzymski taki brązik przez moment, ale chyba nie, chyba nie.
O, takie różne duperszmity kolorowe. Na te pola bym już dawno trafił, ale one były pastwiskiem i zwierzątka tutaj się pasły. Ciągle mnie zastanawia jedna rzecz. Jest tu dużo żelaza. Ciągle ten wykrywacz mi tu brzęczy na żelazo. No właśnie brzęczy, bo można go fajnie ustawić, bo ma regulację głośności żelaza. Ma kilka poziomów tego. Ja chodzę na najniższym. Chodzi o to, żeby te żelazo słyszeć, a nie żeby być ogłuszonym przez te żelazo. Lubię słyszeć żelazo, bo wiem, że gdzie należy wolniej chodzić, gdzie należy się skoncentrować, no i gdzie przebywali ludzie. A jeszcze jedno co do słuchania wykrywacza. Dzisiaj mam pierwszy dzień z tym wykrywaczem te słuchawki X P. W moim odczuciu w ogóle są to najlepsze słuchawki przewodowe na rynku na dziś. No właśnie zrobione w stylu X P, z tyłu przychodzą na, na, za głowę. Bardzo lekkie są przede wszystkim. Mają tutaj potencjometr do regulacji głośności. One się składają i kiedyś ludzie wnosili, że po prostu się zużywają. Ten kabelek leci w środku, po prostu przez te składanie on może ulec zniszczeniu, więc ja to skleiłem tak, że przestało się składać, ale i ten stelaż jest ciągle bardzo lekki. Słuchawki są bardzo tanie, natomiast jakość dźwięku jest rewelacyjna. Ten Fisher jest chyba czwartym wykrywaczem, bo i przy Goldmaxie, i przy G-Maxie, i przy X T R C używałem tych właśnie słuchawek. Te okładziny uległy z, yy, zużyciu, to są nowe okładziny tutaj na te głośniczki. Ja zamów-, te słuchawki są tak dobre i tak tanie, że mam drugą parę i, przy-, i z tą drugą parą przyszły te okładziny, dlatego je sobie tutaj założyłem i dalej chodzę na tych starych słuchawkach. No są po prostu rewelacyjne. Z każdym jednym wykrywaczem się sprawdzają. Ym, widziałem ludzi je również na jakichś tam Explorerach czy i trakach chodzą z tymi słuchawkami. Nie wszyscy może to lubią, bo po prostu nie, niektórzy lubią te, te, te duże słuchawki. Ja ich nie cierpię, po prostu ze względu głównie na to, że są niewygodne. A mówię o tych oczywiście dużych słuchawkach, takich starego typu, kryjących całe uszy. A poza tym chodzi o potliwość. Czy poci się w takich słuchawkach człowiek i latem, i zimą. Te słuchaweczki również można spokojnie nosić pod czapką i pod kapturem. Dlatego, dlatego je tak bardzo lubię i używam je. Ten kabelek u mnie, ponieważ ja chodzę na uprzęży, tego kabelka jest więcej nie widać, on, niż widać tutaj, on jest zawinięty tam z tyłu na tych śrubkach mocujących podłokietnik.
Ponieważ chodzę na uprzęży, nie ma żadnych praktycznie naprężeń przenoszonych na ten kabelek. Stąd ten kabelek dla mnie nie musi być tak jak w standardowych innych słuchawkach na zasadzie takiej sprężynki pozwijany. Miałem problem z rozpoznaniem tego obiektu, bo w tej zarąbistej mojej książce, którą tutaj mam i którą się często posiłkuję, nie ma go. Więc wpadłem na genialny w swojej prostocie pomysł, żeby zrobić zdjęcie i wrzucić to na forum internetowe. <laughs> No i mm, troszeczkę tam ludzie się motali z tym, ale jedna, jedna, jedne, jedne rozpoznanie jednego z tych internautów było bardzo interesujące. Otóż mm, zwrócił on uwagę e, na aukcję, która się odbyła w dwa tysiące dwunastym roku, mm, gdzie sprzedawano bardzo podobny obiekt, troszeczkę mniej zdobiony, ja to może zaraz znajdę na internecie i pokażę jeszcze, który ten obiekt został sprzedawany jako celtyckie pieniądze. No, na ten moment nie mam innej diagnozy, innego rozpoznania, więc przyjmuję to za y, prawdziwą informację. W każdym razie od razu taki obiekt trzymając w ręku, y, czuję się, że jest po prostu, jest to stara rzecz. O, z tego kopania również, idąc do samochodu, właściwie to już był wieczór, już było ciemno po prostu się robiło. E, jeszcze taki obiekt trafiłem, no w swojej jakby, w swoim lenistwie również wrzuciłem zdjęcie szybko na internet. Okazało się, że tutaj nie było problemu z rozpoznaniem. Jest to po prostu taki wspornik do noszenia sakiewki, który był używany w średniowieczu. Prawdopodobnie on został powyginany, on to było, tutaj chyba znajdowała się również przedłużenie tego ramienia z taką drugą kulą, na tym wisiała po prostu sakiewka. To wszystko było tutaj o, w tym miejscu podpięte do pasa. Hmm. W ogóle tak, w ogóle tak, yy, robiąc ten filmik, przypomniałem sobie o jeszcze jednym obiekcie, który kiedyś, kiedyś znalazłem. Kiedyś, kiedyś to za duże słowo, to chyba było dwa lata temu, nawet jest chyba filmik na internecie z tego kopania. Znalazłem takiż obiekt to oto z brązu. I również to jest te samo uczucie, jak to się bierze do ręki, od razu, od razu jest wrażenie, że to jest stare. Gdy to komuś pokazałem w terenie, on powiedział, że to są pieniądze z epoki brązu. Yy, I ja to schowałem sobie, gdzieś tam w jakimś pudełku to przeleżało do, w sumie do dzisiaj. I zacząłem się nad tym zastanawiać.
Rzeczywiście, to mógł być środek płatności, bo jeżeli, jeżeli, jeżeli na przykład w epoce brązu wszystko robiono z brązu, zgodnie z nazwą tej epoki, to znaczy narzędzia, jakieś przyrządy do higieny osobistej, w końcu przede wszystkim broń, więc dlaczegoż taki kawałek brązu jakoś tam ukształtowany nie mógł być środkiem płatności? Nie wiem, co za to można było kupić, nabyć, może dwie kury? Nie mam pojęcia. W każdym razie coś mi takiego wpadło w ręce też. Tu w tej książce, jak się do niej wycofam, to akurat są przykłady takich, takich, yy, yy, takich pieniędzy z epoki brązu, ale co ciekawe, jest to akurat wykonane w złocie. Co ciekawe, gdy przejdziemy do epoki Celtów, jest tutaj na dole natomiast taki przykład takiego pierścienia, nazwijmy to, który już jest wykonany z brązu, a jest zaledwie pozłacany. Czyli po prostu nie ma podstaw ku temu, żeby nie powiedzieć, że to nie jest również taki środek płatności z tej epoki brązu czy celtycki. O, właśnie, właśnie to jest ta strona jakiejś firmy aukcyjnej, przypuszczalnie, która licytowała ten obiekt, o którym wcześniej wspomniałem. Jak widać, on bardzo przypomina to, co znalazłem. Jest właściwie, jeśli chodzi o kształt, jest taki sam, jest troszeczkę mniej, mniej zdobiony. Nie ma tu żadnych nacięć, nie ma tego wewnętrznego nacięcia dwustronnego w kształcie tego krzyża równoramiennego. O, a to jest to, co znajduje się w opisie. Wpisując te hasło Cast Pot in Wheel Money, dostałem jeszcze inny przykład bardzo podobnego obiektu, który również był gdzieś tam sprzedawany i licytowany. No, czyli to był trop dobry.
I sądząc tutaj po tej nazwie Celtic Gaul, Galia, może trop prowadzi w stronę Francji, Galii. No ale kultura celtycka to nie jest ani Francja tylko, ani tutaj Anglia. To była kultura, która szeroko rozlała się po Europie. I to, że znajdujemy dzisiaj jej pozostałości w, powiedzmy na wyspach, to tylko jest zasługa tego, że wyspy jako takie były izolowane. I być może ta kultura dłużej tutaj przetrwała. Jak już uczepiłem się tego tropu, który został mi podany na internecie, na tym forum internetowym, łatwo się już dalej szuka i głębiej. Oto przykłady takich Potting Wheel Money pochodzących ze starożytnej Grecji. Troszeczkę inaczej wyglądają, są pełne, ale ten sam motyw.